Latynoska dzielnica. Tak tutaj się dzieje. Okej, coś muszę. Monday. Tu jest tania benzyna. Niecałe 5 dolarów. Gdzie się pchasz, facet? Chyba się przerzucę na jazdę autobusami i BARTem. No to mają ruch non-stop. Tak żyją właśnie biznesiki i u ludzi trawniki. Tu mają takie różne swoje margarita i tak dalej, takie rzeczy. Także tu już wyjeżdżam z tej latynoskiej. O, tu muszę wjechać właściwie. Tu w lewo.